Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnej modlitwy. Pochwalony niech będzie Ojciec i Syn, i Duch Święty. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, umiłowany mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, prowadź, wzmacniaj i pocieszaj. Duchu Święty, powiedz mi, co powinnam zrobić. Daj mi swoje rozkazy. Obiecuję poddać się wszystkiemu, czego ode mnie pragniesz, i zaakceptować wszystko, co pozwalasz, aby mi się przydarzyło. Duchu Święty, udziel mi obfitości Twej łaski, obdarz mnie pełnią cnót. Pomnażaj moją wiarę, umacniaj moją nadzieję. Rozpalaj moją miłość. Udziel mi Twych siedmiu darów, owoców i błogosławieństw. Przyjdź, Duchu Pocieszycielu, gdyż serce moje jest niespokojne, dopóki Ciebie nie posiądzie. Najłaskawszy Duchu Święty, uświęć mnie. Duchu czystości, oczyść mnie. Duchu zbawienia, zbaw mnie. Duchu gorejący miłością, rozpal moje serce. Duchu Pocieszycielu, pociesz mnie. Duchu szczęśliwości, uczyń mnie szczęśliwą, a będę Ci dziękowała i miłowała całym sercem. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Duchu Święty, Duchu Boży, błogosław mi od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowaj mnie. Strzeż mnie, Duchu Święty, abym Cię nigdy nie utraciła. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie modlitwy. Złóżcie tradycyjnie swoje intencje pod modlitwą. Kto jeszcze do nas nie dołączył, zapraszam do tej duchowej podróży, naciskając przycisk subskrybuj. Nie zapomnijcie włączyć powiadomienia. Błogosławionego wieczoru z Duchem Świętym i Maryją w sercu. Serdecznie Was pozdrawiam i błogosławię.